CDS nie jest lekarstwem, nie będzie lekarstwem, ponieważ on nie zmienia metabolizmu, nie oddziaływuje z receptorami komórkowymi. To jest substancja, która jedyne co robi, to oczyszcza i energetyzuje. Dostarcza tlen. No, wiemy o tym, ja na parę filmików o tym opublikowałem, że tą najważniejszą <laughs> witaminą dla nas jest witamina O2, czyli tlen. No nie jest oczywiście witaminą. Bez tlenu nie, człowiek żyje bez tlenu 3-4 minuty i umieramy bez tlenu. Więc jest to taka substancja, to jest pierwiastek, który uczestniczy we wszystkich procesach metabolicznych wszędzie. Bez tlenu nie ma życia. A CDS ten tlen dostarcza, nie bezpośrednio oczywiście. CDS to roztwór wodny dwutlenku chloru. Dwutlenek chloru jest małą cząsteczką gazu, żółtego gazu. Substancja, która nie zawiera chloru wolnego, nie jest toksyczna, nie jest wybielaczem. To jest jon chlorkowy, ten sam jon, który występuje w soli kuchennej. Każdy z nas ma w sobie 200-300 gram takiej soli. Nie jest w stanie, z CDS-u nie jest w stanie nawet 1 grama dostarczyć, więc no, dwutlenek chloru nie jest toksyczny dla naszych komórek. No co robi, jak powiedziałem, oczyszcza. A dlaczego oczyszcza? No to może później chwilę o tym powiem. To jest jakby nowa substancja na rynku. Tak jak powiedziałem, no, jest to zupełnie inne podejście do leczenia, ponieważ jest to działanie na przyczynę chorób właściwie, na zatrucia, na zakwaszenia. No, każda choroba wiąże się ze stresem oksydacyjnym, z zakwaszeniem. A CDS właśnie te problemy adresuje, więc dlatego on jest tak popularny, rośnie popularność. Tysiące lekarzy używają, stosują CDS w praktyce. Większość legalnie to w Ameryce Łacińskiej. Na terenie Europy, w Niemczech używają niektórzy lekarze. Co do Polski to nie wiem nic na ten temat. Przypuszczam, że co po niektórzy wiedzą, ale nawet jeśli używają, to robią to po cichu, dlatego że to nie jest zgodne z protokołami, tymi procedurami medycznymi, a może być nawet zakazane, ponieważ, tak jak powiedziałem, jest niebezpieczny ze względu na swoją skuteczność. Skuteczność w leczeniu najcięższych chorób, no nowotworowych i nie tylko.